Dobra, to zapierniczamy na ten autobus szybko z buta, bo jeszcze trochę drogi przed nami. Ej, bo policja tu kogoś goni, co tu się dzieje? Dobra, lepiej nie angażujmy się w to zamieszanie, bo jeszcze potem będę musiał jakimś świadkiem być i będzie przypał.
Bo jeszcze potem będę musiał jakimś świadkiem.
O kurde belek przypał, bo zapomniałem oddać książki z biblioteki, a do dzisiaj trzeba oddać, bo mnie do matury nie dopuszczą.
Bo zapomniałem oddać książki z Trzeba od...
To super, nie zdążę przez to na autobus i będę musiał czekać dwie godziny na kolejny kurs. Dobra, nieważne, teraz muszę biegiem oddać książkę pani z biblioteki.
Good evening.
Pani, pani, bo ja...
Pani, pani, bo ja tutaj lekturę przyszedłem oddać. Wiesiu, czy ty zawsze wszystko musisz robić na ostatnią chwilę? No tak wyszło, jestem mega zapracowany i ciągle coś robię. Jak się nie uczę do szkoły, to sprzątam chatę, a jak nie sprzątam chaty, to chodzę do babci i noszę jej zakupy.
A jak nie sprzątam chat.
Wiesiu, jaki to opiekuńczy jesteś, dobrze, że pomagasz babci. Oj, ta pani z biblioteki to taki pelikan.
Oj, ta pani z biblioteki to taki pelikan.
Nie no, ale babcię to ja mega lubię, nieraz jak idę do babci, to da mi pięćdziesiąt złotych sama od siebie za to, że jej pomogę ogarnąć kilka rzeczy, to potem można jakoś fajno bra kupić.
Sama od siebie za to, że jej pomogę ogarnąć. Coś fajno kupić.
Ja wam powiem, to jest mega dziwne, praktycznie zawsze tutaj jak wychodzę ze szkoły, to pada śnieg i jest mega zimno. Od następnego tygodnia mamy chodzić normalnie do szkoły, powiem wam, że dawno nie widziałem się z Frankiem i trochę tęsknię. Jak my zawsze taka dwójka do prankowania byliśmy, bo Franek miał takiego smartfona, który miał wbudowaną podczerwień i zawsze robiliśmy sobie jaja z nauczycieli i wyłączaliśmy im projektory i telewizory tym telefonem, chłe chłe chłe. Dobra, jeszcze mamy dziesięć minut na autobus, to na luzie. Głodny się zrobiłem, to jeszcze wskoczę po bułę z parówą do tego sklepu co zawsze. Ej, co to się stało, przecież zawsze tu sobie bułki i parówy kupowałem, a teraz tu jakieś dzikie beczki i paliwa są, co jest grane? Czego pan szuka? Zawsze tu było jedzenie, kupowałem tutaj sobie bułkę z szynką i parówy, a teraz to widzę tu jakieś paliwa, skrzynie i beczki. Panie, a niech mi pan powie, kiedy ostatnio pan tutaj był? No ja nie wiem, jakoś ostatnio temu jak była szkoła, czyli rok temu w marcu. No właśnie, tego sklepu już nie ma tutaj od ośmiu miesięcy. Oj pierdziele, jak ja w szoku jestem. Do widzenia. Dobra, nic, to lecę do domu, może w lodówce będą moje ulubione parówy. Ej, na styk zdążyłem do autobusu, jaki fart, jeszcze by mi drugi kurs zwariował, o kurde, sprawdziłem przed chwilą i mamy dwadzieścia nieodebranych połączeń od mamusi. Houston, Houston, mamy problem.
Houston, Houston, mamy problem.
Wspólniku, szukasz fotela gamingowego? Koniecznie sprawdź ofertę Diablo, znajdziesz tam przeróżne rodzaje foteli gamingowych w wielu dostępnych kolorach. Ja osobiście wybrałem ten, ale wszystkie są przekozackie. Na co dalej tu czekasz? No koniec, idź jeść ten obiad.